Hej siemano, witam was na hardkorze. Witam was na hardkorze. Na hardkorze u Skajena. O Boże, czy na serio? Będziesz nagrywał hardcore? Tak, nagrywam hardcore. Będę go nagrywał i co takiego tam jeszcze. Co sądzę o hardkorach teraz? Strasznie lagują. Nie da się prawie na nich grać. No, chyba że ktoś ma haki przyspieszające. Szukam oczywiście ekipy do założenia gildii. Mm. Tak ja więc... Nic tu nie mam jeszcze, więc... Mogę wam nawet podać kordy. Tak będę podawał kordy. Cóż, możecie znaleźć mnie, oczywiście będzie na moim Skype'ie, rekrutacja do ekipy, który macie w opisie. Tak. Możecie znaleźć mnie też na T S ie S K N kropka P L. O, tutaj nawet mam T S A trójkę odpalonego, to patrzcie, połączę się specjalnie.
Connected.
O Boże, to jest connected, widzicie? Czyli ja jestem, możecie mnie znaleźć. Co ja jestem? Gdzie ja jestem? Co ja tu robię? No oczywiście jestem w swojej bazie. Na kordach takich i takich. I kopię tu na jakieś itemsy, nie? No oczywiście niedawno padłem. Słuchajcie, tu się prawie nie da wyjść ze spawna. Oczywiście jesteśmy na hardkorze z K N kropka P L, bo jak inaczej? Kurde. No dobra, nie. Bo S K K F... Nie wiem, teraz co zrobili z S K K F-em. Nie wiem, czy nadal laguje, czy nie.
Ale ja tam nie mam itemów, tam mi się nie opłaca grać. Co tam nie gram, nie? Co sądzę o hardkorach? Nie wiem, co teraz zrobili z tymi hardkorami. Ale są fajne jeszcze, więc na nie zapraszam. A ja tu kopię i kopię. Tak. Nagrywam ten film w poniedziałek o jedenastej dwadzieścia. Wagarujesz, albo... Bo na pewno nie jesteś pełnoletni. No, jestem chory, ale już jest lepiej i myślę, że już nie ma fatalnie. Aż tak fatalnie nie jest, dlatego to nagrywam. A już mamy trochę tych diaksików już mamy, więc skraftujemy sobie jakiś lepszy miecz. Dobrze. Nie, skrzynkę trzeba skraftować. Mhm. Patrzcie, jak to się robi, nie? To się wtedy wywala, la la la. No skrzynkę możemy, kurde, postawić sobie tu. Skąd masz takie itemki? Dostałem! Ale kto ci dał melony? Nie no, taki typeczek. Poznałem fajnego ziomka. Typka. No, chciał mi ten, ale okradli jego bazę. No, a ja tam trochę pozbierałem. Trochę tego i mam jeszcze. A baza, przyznam, że była bardzo fajna. No. Kurczę. Patrzcie, nie mam Ender Chesta. Stanę za tyle godzin. No to myślę, to nie jest tyczy problem. Przynajmniej mam jakieś itemsy z tego marmuru. Ja tu trochę zbiorę tą skrzynkę, żeby mnie nikt nie okradł. Nie ograbił. Myślę, że tyle patyczków starczy. Mm, a, może... Ej, dlaczego ty masz takie słabe itemy? Dlaczego nie ma klepy? Też bym się chciał poklepać.
Fajnie by było, jakby teraz typki mi tu wbiły, nie? <laughs> Ja tu mam takie na strefy, kurde, pokoiki ładne. Patrzcie, jak ja to robię. Wszystko jest pod klepę, nie? Jak, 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 jakby ktoś mi tu wbił, to ja normalnie tu lecę przez to, przez to. Jak tu, to oram, oram, nie? Tu biorę tak, muruję się. Nie wiem. Tu zrobię taki tajny pokoik, przez który będzie można zaorać. No. Banana backpack. Kurde, co robi ten plugin? Wiem, że to jest plugin, bo też go mam na swoim serwerze. <laughs> Nie, nie mam, ale chciałem go dodać. Kurde, o, stringi. Strings, strings, strings. O. Wreszcie można coś napisać, a nie, nie można. Czekajcie, czy to jest bug? Ech, nie ma takiej komendy, szkoda. To jeszcze chwilę pogadam. Yy, co do tej serii. No. To by było chyba na tyle, bo nie wiem, co już gadać. Skype macie w opisie. Patrzcie. Ja jestem na T S-ie. Można mnie znaleźć. T S A też, jak się nazywam, macie. Eee, to możecie wbijać. Publiki są wolne na razie, tak patrzę. A, no pewnie są w szkole. jedenasta dwadzieścia pięć jest. No. To cześć, siemaneczko. Zostawcie lajka. Chciałbym mieć outro. Zróbcie mi intro, outro, co tam chcecie. Tylko żebym coś miał, bo te odcinki są już w fatalnej jakości. To cześć, siema. Pa!